Za mikrofonem Diana i Jędrzej, czyli ekipa All About The Blues. Dzisiaj jesteśmy w dwójkę i omawiamy mecz z Aston Villą, który skończył się dosłownie przed chwilą, więc omawiamy wszystko na gorąco, na szybko, ale stwierdziliśmy, że chcemy od razu swoje emocje przelać na ten podcast, a nie czekać do następnego dnia czy do poniedziałku. Chelsea wygrywa 3-0, mamy dużo plusów po tym meczu, ale mamy też dużo minusów. Diano, myślę, że się zgadzamy co do tego, że był to najgorszy mecz Chelsea w tym sezonie.
Tak, zdecydowanie. Najnudniejszy też bym powiedziała i mieliśmy bardzo dużo szczęścia, bo Aston Villa, gdyby to był troszkę inny zespół, może Aston Villa z tamtego sezonu, pewnie byśmy liczyli bramki i wyciągali piłkę z siatki.
Na szczęście nie ma Jacka Grealisha, na szczęście też ta Aston Villa jeszcze nie jest poukładana, bo myślę, że to trzeba zaznaczyć na samym początku. To jest zespół, który sprzedał swoją najlepszą gwiazdę i teraz robi trochę tych przetasowań. Mamy Emiliano Buendię, Leona Bailey'ego, Danego Ingsa, Ashleya Younga, Axela Tuanzebe, można by tak wymieniać tych nowych zawodników, ale chyba podałem tych najważniejszych. Dzisiaj oczywiście bez Buendii, za to z Danem Ingsem w pierwszej połowie. Myślę, że chwała naszym defensorom za to, że udało się go odciąć, bo on już, mimo że ta przebudowa w Aston Villa trwa, to on już zdążył się zaznaczyć w tym zespole, więc to taki pierwszy plusik chyba w tym wszystkim możemy odnaleźć. No, więc ten plusik zaznaczamy, ale chyba też te minusy trzeba zaznaczyć, bo mimo że Aston Villa jest w przebudowie, mimo że dużo tam rzeczy nie działa, zwłaszcza w defensywie, co w sumie wykorzystaliśmy, to jednak przez 45 minut, te pierwsze 45 minut nas zdominowali. Co tam przede wszystkim nie wypaliło?
Powiedziałabym, że to, że też graliśmy w takim dość eksperymentalnym składzie i był to taki skład, który z reguły ze sobą nie gra, zawodnicy, którzy nie są ze sobą zgrani w takich prawdziwych meczach. Może to wypala na treningu, ciężko powiedzieć, ale tak w meczach to standardowo gramy troszkę innym składem i na pewno Saul został rzucony na taką bardzo głęboką wodę i zobaczył, że w Premier League nie ma tyle samo czasu, co w La Lidze. Jeżeli chodzi o rozegranie piłki, popełnił takie bardzo podstawowe, bym powiedziała, błędy, które prowadziły właśnie do tych okazji Aston Villi. Saul to jest nasz 758 zawodnik, który zadebiutował w ogóle w historii Chelsea. Nie była chyba to zbytnio szczęśliwa liczba dla niego.
Ale ja też bym się wstrzymał, nie?
No i
Z tym ocenianiem. Widzę na Twitterze, na Facebooku, w ogóle w mediach społecznościowych taki, nie chcę powiedzieć hejt, bo to też takie nadużywane słowo, ale dużą krytykę i dobrze, bo on zagrał słabo i myślę, że krytyka jest normalna po takim występie, kiedy no mało co mu wychodziło, dużo zwlekał z tymi podaniami, dużo miał niecelnych zagrań, złych pomysłów, ale myślę, że na spokojnie, że trochę to były głębokie wody dla niego, bo mecz z Aston Villą w lidze, ważny mecz w kontekście tego, że jednak bijemy się o mistrzostwo. Aston Villa z tym Johnem McGinnem, który nie jest wygodnym przeciwnikiem do grania przeciwko. Trochę nie, to jest taki jednak wysoki pułap dla zawodnika, który przez całe życie grał w Hiszpanii, gdzie jednak przede wszystkim pod względem fizycznym ta liga jest trochę na niższym poziomie. No i też od dłuższego czasu nie grał, był rzucany na różne pozycje. Myślę, że gdyby, tak jak jeden z komentatorów powiedział, gdyby w drugiej połowie wszedł i spokojnie by się wdrażał do drużyny i przede wszystkim do ligi, to może by wypaliło. A tak od razu miał trudne przed sobą zadanie, nie poszło mu w ogóle, był najgorszym zawodnikiem na boisku, ale myślę, że nie ma co panikować.
nie, na pewno nie ma co panikować. No i gdyby też to był może mecz nie po przerwie reprezentacyjnej, to byśmy Saula pewnie zobaczyli dopiero w drugiej połowie. No ale widać, że Tuchel chciał dać odpocząć kilku zawodnikom, którzy rozgrywali swoje spotkania w tygodniu, na przykład w środę jak Mason Mount. Tak więc przy kontuzji Kante i przy też dość takim Jorginho bardzo dużo spotkań rozegrał w ostatnim czasie. Saul był takim jedynym zawodnikiem, który mógł zagrać na tej pozycji od początku, więc no, został wrzucony troszkę na głęboką wodę, no ale wyciągać wnioski po jednym spotkaniu to bym powiedziała, że jest głupie, szczególnie, że przypomina mi się też przypadek Mateo Kovacicia, który był bardzo krytykowany po pierwszym sezonie na Stamford Bridge, tak samo Jorginho, a jak to wypaliło, wszyscy wiemy, jaki miał Mateo Kovacic drugi sezon, czy Jorginho ostatni cały rok, więc na spokojnie trzeba podejść. Sądzę, że Saula zobaczymy w meczu z Zenitem, który powinien być spokojniejszy i troszkę z inną intensywnością, więc może wtedy Saul się trochę bardziej odnajdzie. To też jego pierwsze spotkanie, dopiero co się przeprowadził do Anglii, nigdy nie był w innym kraju, jeżeli chodzi o granie w piłkę nożną, więc dajmy mu czas.
Zwłaszcza, że też dzisiaj miał inne trochę zadania. W ogóle ten środek pola u nas inaczej działał. I ja nie jestem wybitnym taktykiem, ale to było widać gołym okiem, że dzisiaj za dużo rozgrywał Mateo Kovacic w ofensywie, czego normalnie nie widzimy, bo jest Mason Mount na boisku, a dzisiaj trochę wyglądało tak, jakby oba, że Havertz nie do końca przejął te zadania Masona Mounta pod względem rozgrywania akcji, a z kolei Ziyech był właściwie drugim napastnikiem i graliśmy na dwóch napastników, na Lukaku i Ziyecha, więc środek pola nie miał pomocy od zawodników ofensywnych, przez to Kovacic musiał więcej rozgrywać. To mu wyszło, ale od razu wtedy większa odpowiedzialność spoczywała na Saulu i on sobie z tą odpowiedzialnością nie poradził. Wszedł Jorginho i mecz zupełnie inaczej wyglądał. Też nie chcę bardzo się teraz rozwodzić nad Jorginho, ale ewidentnie było tak, że wszedł i w drugiej połowie zupełnie ten mecz inaczej wyglądał, ale myślę, że na to oczywiście też miała wpływ gra Aston Villi, która była w drugiej połowie dużo, dużo gorsza. No, dwóch zawodników, o których chciałbym z tobą porozmawiać, to na pewno jest Ziyech, wspomniany przeze mnie wcześniej, i Callum Hudson-Odoi. To oni dostali dzisiaj szansę od Tuchela, który stwierdził, że trochę tych rotacji musi zrobić po przerwie reprezentacyjnej. No i my jako kibice Chelsea zawsze, przed tym sezonem chwalimy się, że mamy tę długą ławkę, że ta głębia składu może pozwolić nam bić się o mistrzostwa. Dzisiaj tę głębię zobaczyliśmy i chyba nie wyszło wszystko tak jak miało być. Też nie chcę narzekać, bo wiadomo, wygrywamy 3-0, zgarniamy 3 punkty, jesteśmy szczęśliwi, ale no chyba trochę trzeba punktować tych naszych rezerwowych, bo mnie przynajmniej nie przekonał ani Hudson-Odoi, ani Ziyech.
Bądźmy szczerzy, ta prawa strona nie istniała w tym meczu i była taka sytuacja już pod koniec spotkania, gdzie Callum Hudson-Odoi próbował dryblować w polu karnym i obok niego pojawił się Ziyech i stwierdziłam, nie no, z tej sytuacji nic nie wyniknie. Tak wyglądał całe to spotkanie i oprócz tego innego rzutu rożnego Calluma Hudson-Odoia, który powiedziałabym dobrze wykonuje całe fragmenty gry w porównaniu do innych zawodników w tym sezonie, na przykład do Marcosa Alonso, no to ten eksperyment nie wypalił. To są fajni zawodnicy, którzy na papierze, jeżeli tak byś powiedział, spojrzał, to byś mówił, nie, no super, efektywnie dryblują, szybcy, potrafią strzelać z dystansu, Ziyech świetna lewa noga, ale to później nic z tych rzeczy się nie pojawia w meczu. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale z Ziyechem jest taki problem trochę jak z Rossem Barkleyem, że ma świetny zawsze pre-season, a potem znika w Chelsea. Ciężko powiedzieć czemu. I
Właśnie, ale tu nawet nie tylko ten pre-season, bo przecież też on zagrał bardzo przyzwoicie w meczu o Superpuchar Europy i to dało mi totalnie nadzieję, że może się rozwinie, a tu no słabo, słabo.
no niestety, no co powiedzieć, troszkę nie wiem, widać było tam różne pomysły i że ten Ziyech też się wymieniał pozycjami z Havertzem, No ale widać dalej te przestoje czasem u Ziyecha, te takie złe podejmowane decyzje, przytrzymywanie piłki, złe podania i to trochę wybijało wszystkich z rytmu i szkoda, bo Lukaku też strzelił dzisiaj dwa gole, ale też był większość czasu odosobniony w tym ataku i nie dostawał tych piłek, które mógł. Havertz też się pokazywał na piłki prostopadłe, no i przez ten właśnie brak środka pola, o którym wspomniałeś i brak prawego skrzydła, bym powiedziała, i tam też bardzo duże luki się robiły w obronie. No, ciężko było, więc jestem zaskoczona, że strzeliśmy aż 3 bramki przy takiej postawie na boisku, bo z Arsenalem zagraliśmy o wiele lepiej, a wynik był inny.
Teraz właściwie nie możemy tylko narzekać, pora wypunktować jakieś plusy, bo wygraliśmy, <laughs> więc też nie ma co się skupiać tylko na tych negatywnych aspektach. Cieszy mnie to, że wygrywamy mecz 3-0 i mamy właściwie 5 zawodników, którym można by dać nagrodę najlepszego piłkarza. Nie wiem, czy 5, ale tak luźno licząc, on na pewno Edouard Mendy, Romelu Lukaku, Mateo Kovacic, Thiago Silva, więc 4 naliczam, ale też świetna druga połowa w wykonaniu Jorginho, który pomógł ten mecz zabić i pomógł go tak wynudzić, że właściwie już w drugiej połowie to już mogliśmy iść spać. Ale gdybyśmy poszli spać, to nie zobaczylibyśmy pięknej bramki Lukaku, ale to jest na pewno plus, że mamy tych, że jednak jest stała ta grupa liderów i oni nie zawodzą. I tutaj na przykład myślę o Thiago Silvie, który miał długą przerwę od grania dla Chelsea, bo przecież ostatni raz wystąpił w finale Ligi Mistrzów i on wchodzi, nie, pomyliłem się oczywiście, on wystąpił w meczu z Liverpoolem na chwilę, ale ostatni mecz, który zaczynał od początku, tak mi się wydaje, to był ten finał Ligi Mistrzów. Wjeżdża do składu, gra jak profesor i różnie mógłby się ten mecz potoczyć, gdyby nie jego fantastyczna interwencja przy tej sytuacji z Watkinsem. Jakbyś miała wskazać, kto dostaje MVP od All About the Blues?
Dla mnie Mateo Kovacic za to, że odkąd <laughs> zmienił numer, zmienił się trochę Franka Lamparda. Jeżeli chodzi o kreowanie sytuacji, oczywiście żart, ale jeżeli spojrzeć na stricte, <laughs> oczywiście, jeżeli spojrzeć na stricte statystyki, no to Mateo Kovacic w 4 spotkaniach Premier League zaliczył 2 asysty i gola.
Pewnie strzały z dystansu na przykład. <laughs> Znowu dzisiaj miał to.
Jest to pierwsze spotkanie w ogóle Mateo Kovacica w Premier League, gdzie zasystował i też strzelił gola. I to jest dopiero jego trzecie spotkanie w karierze, gdzie tak zrobił. Plus, nie wiem czy wiesz, ale to był pierwszy gol Mateo Kovacica na Stamford Bridge, co dla mnie było dość zaskakujące.
<laughs> Ale tak, rzeczywiście, wiesz, jak sobie tak wyliczam te mecze, to Kovacic strzelał, jak przegrywaliśmy, nie?
I
Bo strzelił tak W tym swoim pierwszym sezonie strzelił z Walencją, tak, z Walencją w Lidze Mistrzów, tak wspominam. Strzelił z Evertonem, co wtedy Chelsea się skompromitowała. Pamiętam, jak razem ten mecz oglądaliśmy w pubie w Warszawie, ten mecz był o 13 i piłkarze Chelsea tak zagrali, że już właściwie o 13 w sobotę chcieliśmy otwierać piwka i pić, żeby zapomnieć. I tak mi się jakoś zatrzymała na tym ten licznik jego bramek, więc w sumie aż tak bardzo mnie to nie dziwi. I w Realu chyba też nie był bardzo skuteczny, bo też w Realu, jeśli chodzi o jego bramki, to cały czas mam w głowie tą strzeloną Legii Warszawa w Warszawie, a tak to jakoś nie widzę tych bramek.
No tak, ale jeżeli za zmianą numeru trochę też podciągnie statystyki odnośnie właśnie tego ostatniego podania czy bramek, to ja jestem za, bo umiejętności ma. Tylko <laughs> zawsze brakowało tego ostatniego jakby strzału czy podania, ale dzisiejsze podanie no to było przepiękne. Przepiękna asysta. Trochę mi przypominała takie asysty Juana Maty. Nie wiem, czy się zgodzisz.
Tak.
Juan Mata też potrafił tak zagrać, czy Cesc Fabregas do Diego Costy. To był taki duet troszkę w tym spotkaniu.
I to ja się z tobą, wiesz co, nie zgodzę, od razu wszedłbym w taką polemikę.
Jeżeli chodzi o...
Właściwie zgadzam się z tym, że występ Kovacicia był bardzo dobry, ale dla mnie man of the match to jest Mendy. Mimo wszystko, gdyby nie jego obrony w pierwszej połowie, gdzie on w pierwszej połowie zanotował 4 te ważne obrony, plus jeszcze ta sytuacja z Watkinsem, gdzie dobrze zablokował Watkinsa, bo wymusił na nim przytrzymanie piłki, wymusił na nim to, że jeszcze Watkins bardziej musiał kombinować, a nie strzelał z pierwszej piłki. Właściwie nie z pierwszej piłki, ale tuż po przyjęciu, bo on mógłby strzelać tuż po przyjęciu, ale Mendy się tak ustawił, żeby tę piłkę zablokował, więc zamarkował strzał, jeszcze ją poholował i dopiero wtedy strzelił. W międzyczasie zdążył się ustawić Thiago Silva i przede wszystkim to jest zasługa Brazylijczyka, oczywiście nie chcę mu tutaj zabierać zasług, ale też Mendy się do tego przyczynił, więc to mi się bardzo podobało i dla mnie man of the match to jest Mendy, tak, <laughs> mimo dwóch bramek Lukaku. Ale też trzeba wspomnieć o Lukaku, prawda, bo to są te detale. To są te detale. Po prostu mamy zawodnika, który dostaje, mamy jedną akcję czy dwie akcje w pierwszej połowie i wygrywamy 1-0. Coś, czego nie było naprawdę od czasów Diego Costy.
No, coś, czego nie było od czasów Diego Costy, no ale jeżeli chodzi o Diego Costę, no to wiesz, jakie jest moje zdanie. Diego Costa by nie istniał w aktualnej erze VAR-u i byśmy ciągle mieli zawodnika zawieszonego.
<laughs>
Więc Lukaku pokazuje coś, czego nie dał nam Alvaro Morata, czyli tego takiego pewności, że jak dasz mu piłkę, to masz takie przekonanie, że on strzeli tego gola, a nie, że to spartaczy tą sytuację, jak nieraz miałeś z Alvaro Moratą po jakimś czasie w Premier League i brakowało na pewno nam takiego zawodnika. No ale czy byśmy cofnęli czas i zostawili Lukaku, no ciężko powiedzieć. Od tego czasu też wygraliśmy i ligę, i wygraliśmy Ligę Mistrzów, i Ligę Europy, więc Lukaku się rozwinął.
Lukaku się rozwinął, więc tutaj nie ma co patrzeć wstecz. Z ważnych takich...
Więc mówię, że ciężko powiedzieć, ale Lukaku jest takim gwarantem bramek i dzisiaj Ronaldo strzelił dwie, Lukaku pokazał, że nie jest gorszy i zobaczymy, jak to wyjdzie w tym sezonie.
Tak, United 4-1 wygrał z Newcastle, my wygrywamy 3-0 z Aston Villą, co oznacza, że jesteśmy ex aequo na pierwszych dwóch miejscach. Wydaje mi się, że United w tym momencie może być wyżej ustawiane, ponieważ więcej bramek strzeliło, chociaż jeśli chodzi o stosunek bramek, to mamy identyczny. Szykuje się naprawdę <laughs> bardzo ciekawy sezon. Jeśli chodzi o ważne tutaj statystyki, to był 65. mecz z Aston Villą, który wygrywamy. Poza tym dla Calluma Hudsona-Odoia to był 100. mecz w barwach Chelsea. Nie zaliczamy do udanych i o tym chłopaku to myślę, że zrobimy oddzielny odcinek, jak będzie lepsza okazja, bo dla niego ten sezon jest kluczowy i takimi meczami na pewno na taką dobrą przyszłość sobie nie zapracuje, na miejsce w przyszłości w Chelsea sobie nie zapracuje.
No, zobaczymy, jak ten sezon się potoczy dla Calluma. To był też 50. mecz w barwach Chelsea dla Havertza. Czas szybko leci, bym powiedziała, szczególnie, że Havertz kojarzył mi się z zawodnikiem, który też wypadł w zeszłym sezonie na moment, ale to tylko pokazuje, ile spotkań jest w sezonie. I to był właśnie 50. mecz Havertza i 100. mecz Rudigera, który rozpoczął od pierwszej minuty.
I 600 na nasze zwycięstwo, prawda?
I
Więc dzisiaj mamy dużo jubileuszów.
tak.
Dobrze wygraliśmy ten mecz.
I Azpilicueta z asystą, jeżeli dobrze zobaczyłam, więc chyba też wyszedł na prowadzenie, jeżeli chodzi o najwięcej asyst w ostatniej dekadzie, więc dużo jubileuszy.
Oczywiście.
Ale widziałam też trochę, jeżeli chodzi o Rudigera, widziałam grę na Twitterze, gdzie jest pi, gdy Rudiger strzeli z dystansu w momencie, w którym nie powinien. I w każdym spotkaniu jest taki moment, to jest zawsze zabawne.
Dzisiaj się na niego Lukaku wkurzył. <laughs> Dzisiaj się na niego Lukaku wkurzył, jak z połowy boiska strzelał. Dużo, dużo tych jubileuszów, więc cieszymy się, że udało się wyciągnąć te 3 punkty, jeszcze 3 bramki. No cieszymy się i chyba przejdziemy do tej części, w której porozmawiamy o tym, co nas czeka.
Trochę już o tym mówiliśmy przy Saulu, ale powtórzmy to jeszcze raz. Chelsea we wtorek zagra z Zenitem w Lidze Mistrzów. Szybciej ta Liga Mistrzów wraca do nas w tym sezonie niż w zeszłym, ponieważ zmienił się trochę system rozgrywek. Normalnie tą późną jesienią zaczynaliśmy Ligę Mistrzów, teraz zaczynamy właściwie wczesną jesienią, właściwie jeszcze latem, bo mamy dopiero wrzesień, 11 września, więc jeżeli się nie mylę, kalendarzowo mamy jeszcze lato, pogoda w Polsce dzisiaj fantastyczna i już zaczynamy Ligę Mistrzów dosyć wcześnie. Jak wiadomo, wylosowaliśmy Zenit, wylosowaliśmy Malmo oraz Juventus. Zaczynamy od meczu chyba najłatwiejszego z Zenitem. Jakiego składu się spodziewasz, Diano? Bo rozmawialiśmy o tym, że pewnie zagra Saul. Kto oprócz niego? Czy myślisz na przykład, że Kepa dostanie szansę?
Ja osobiście przy takim sezonie, gdzie mamy tyle spotkań, pamiętajmy, że dojdą nam jeszcze klubowe Mistrzostwa Świata, Mendy też wypadnie, tak? Prawda? Niedługo, czy się mylę? I Kepa będzie musiał grać, więc może to jest dobry, dobry moment, żeby dać Kepie szansę i dać kilku zawodnikom rezerwowym i może tym zawodnikom, którzy dzisiaj siedzieli na ławce, czyli Mount czy Christensen powinni pewnie zagrać, żeby złapać troszkę minut przed następnym spotkaniem z Tottenhamem, jeżeli się nie mylę, który jest dość rozbity kadrowo, ale to dalej jest Tottenham i dalej są derby, dodatkowo na wyjeździe, więc może jest fajnie pomieszać też ten skład.
Tak.
Nie łudźmy się, Zenit to jest spotkanie, które dodatkowo u siebie powinniśmy wygrać bez problemu, zapewnić sobie 3 punkty, zacząć fajnie tę przygodę z obroną tytułu Ligi Mistrzów, więc ja bym zobaczyła dość pomieszany skład, tak jak dzisiaj. Może dajmy szansę Saulowi od pierwszej minuty, może w duecie z Jorginho dać Kovaciciowi troszkę odpocząć po tym spotkaniu, zobaczyć, jak Saul sobie poradzi w trochę innym duo, może z inną obroną i z kimś innym z przodu. Wydaje mi się, że tempo będzie inne tego spotkania, raczej tu Chelsea będzie gra sobie piłką i Zenit raczej będzie tylko na kontrataki nastawione i raczej nie będą grali piłką, więc może Saul będzie fajnie mógł sobie tutaj spokojnie, wolniej rozegrać. Zenit to też trochę inna specyfika zespołu. Dla mnie liczą się tylko 3 punkty. Zacznijmy fajnie tą Ligę Mistrzów i obronę tytułu, i żeby potem nie było nerwów.
Żeby potem nerwów nie było, <laughs> tak jak było.
Następne spotkanie to chyba jest Juventus, tak? Na wyjeździe, więc
Tak, bo i to jeszcze we wrześniu, więc tych meczów się naprawdę dużo zrobi. I potem dopiero Malmo, więc
tak, więc Alvaro Morata, Armata może nam strzelić i trzeba uważać, dlatego trzeba mieć 3 punkty, szczególnie, że Juventus gra z Malmö, więc przyjmijmy, że Juventus też zdobędzie te 3 punkty.
<laughs> trzeba uważać, <laughs> dlatego trzeba z Zenitem.
I te spotkanie już z Juventusem na wyjeździe już może zadecydować trochę o dynamice w tabeli, grupowej, więc
A tu wiadomo, że lepiej zająć to pierwsze miejsce, żeby potem być lepiej rozstawionym, chociaż to też się różnie rozkłada, ale zeszły sezon pokazuje, że dobrze mieć w tych losowaniach szczęście.
pewnie. Tuchel też wypowiadał się o różnych zawodnikach w tym tygodniu, na przykład o Rossie Barkleyu, że to nie jest komfortowa sytuacja dla ani jego, ani klubu, ani Rossa Barkleya, który też może troszkę przez tę kontuzję w zeszłym sezonie nie mógł znaleźć klubu na wypożyczenie. Może dać mu szansę, jeżeli dobrze się sprawuje w treningach, czy Ruben Loftus-Cheek.
No dzisiaj był na ławce, nie? Dzisiaj, jeżeli dobrze widziałem, dzisiaj się znalazł na ławce.
Tak, dzisiaj był na ławce, ale raczej gdyby jakby skład był optymalny, raczej by się nie znalazł na ławce. Ciężko powiedzieć. Ktoś by na pewno się nie znalazł, czy to Ross Barkley, czy to Ruben Loftus-Cheek pewnie by się nie znalazł na ławce, gdyby Kante był w pełni formy.
Oprócz niego pewnie jeszcze... Mhm. O właśnie, zastanawiam się, czy Rubena nie zobaczymy w tym pierwszym meczu w Lidze Mistrzów, bo to jest zawodnik, którego lubią piłkarze, to jest zawodnik, któremu nie szczędził komplementów Tuchel podczas pre-sezonu, więc myślę, że może jeszcze on się znajdzie.
Więc
Na pewno znajdzie się też Chilwell, bo to jest zawodnik, który miał niesamowitego pecha. On przez to, że później przejechał ze zgrupowania kadry z Mistrzostw Europy, na których nie zagrał ani minuty, to nie złapał się do kadry w Chelsea, nie do pierwszego składu jeszcze na żaden mecz. Przez to nie pojechał na reprezentację teraz, więc myślę, że Zenit to jest idealny moment, żeby w końcu dać mu szansę, bo choć Marcos Alonso nie zawodzi, dzisiaj grał nawet z opaską kapitana, której nie oddał Jorginho, który i tak teoretycznie jest wyżej w tej hierarchii od niego, <laughs> więc to pokazuje, że on ma silną pozycję, ale wiadomo, jak jest Marcos, trzeba ogrywać Chilwella, więc wydaje mi się, że to jest taki pewniak w tym meczu. Zastanawiam się trochę, jak będzie wyglądała nasza ofensywa i czy Thomas Tuchel będzie znowu stawiał na Lukaku, bo to jest zawodnik, który będzie dużo grał w tym sezonie, więc może na takie mecze lepiej go odpuścić, ale nie mamy takiego rasowego napastnika środkowego, więc czy znowu będziemy z Wernerem grać na dziewiątce, czy może Werner na wahadle, na skrzydle, a na dziewiątce Kai Havertz?
Ja bym szybciej stawiała na fałszywą dziewiątkę Havertza, biorąc pod uwagę, że też dzisiaj zszedł wcześniej niż zawodnicy, którzy grali od niego gorzej, czy Ziyech, czy Callum Hudson-Odoi. Został ściągnięty wcześniej przez Tuchela, co może sugerować, że jest przygotowywany na Zenit. Werner pewnie zagra na skrzydle, więc to może być podobny troszkę zabieg jak w drugiej połowie zeszłego sezonu. No, co by powiedzieć, sprawdziło się, tak? Wygraliśmy Ligę Mistrzów, więc czemu nie spróbować z Zenitem?
Na tym chyba zakończymy naszą dzisiejszą audycję. Powtarzam to, Chelsea wygrywa 3-0 z Aston Villą. Powtarzam kolejną ważną informację, już we wtorek gramy z Zenitem. Po Zenicie myślę, że zrobimy sobie krótką audycję o tym spotkaniu i zapowiemy derby Londynu, ponieważ już w następnej kolejce Chelsea zagra z Tottenhamem, jeżeli się nie mylę, więc będziemy o tym musieli porozmawiać, będziemy to musieli zapowiedzieć. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Dziękuję Ci, Diano, przede wszystkim, ale dziękuję też każdemu, kto nas słucha. Polecam obserwować nasz kanał na Spotify, ponieważ dzięki temu będziecie wiedzieli na bieżąco, kiedy wychodzą kolejne odcinki naszej audycji i polecam śledzić ogólnie nasze ruchy na grupie True Blues Poland na Facebooku. Do usłyszenia już za kilka dni.
Do usłyszenia.